Dzień dobry, witam na kanale Tam i z powrotem, JAVOR z tej strony. Kolejny dzień, kolejne poszukiwania. Drugie w tym roku. Ruszam w teren, dość ciekawy. Coś więcej na temat miejsca, w które się udaje, to za chwilę Wam powiem, jak już tam dotrę na miejsce. Ale oczywiście przypominam, że trwa cały czas zbiórka dla Agaty, więc wpadajcie, zostawiajcie chociażby symboliczną, nie wiem, złotówkę, 5 złotych, nieważne jaka kwota, ważne, żeby szło to cały czas do przodu, także do 240 tysięcy jeszcze trochę brakuje. Także liczę na Was, że wspólnie detektoryści i widzowie wspólnie damy radę. Zobaczcie, jaki klimat. Jak się ładnie zrobiło cieplutko, ta mgła. I czas na opowieść. Tam mniej więcej w tamtych okolicach stał budynek za czasów II wojny światowej. Często z tych okolic wysiedlali mieszkańców i to wysiedlali całe wioski. Tam zostały ruiny jeszcze po budynku. Pokażę Wam później fundamenty. Ponoć jest taka historia, a ponoć sami wiecie, że w każdej historii, w każdej opowieści jest ziarnko prawdy, więc zobaczymy, czy faktycznie jest to prawda. Być może coś tam się uda znaleźć. W tamtym miejscu mieszkała dość bogata rodzina. Przed wysiedleniem, bo mniej więcej mieli informację, że są wysiedlenia, więc obawiali się tego. Ponoć gdzieś w tamtej okolicy ukryli swój skarb, swój depozyt. Depozyt złotych biżuterii, złotych, srebrnych sztućcy, jakieś tam patery i niepatery. Ponoć ktoś ten depozyt znalazł, ale czy znalazł go w całości i faktycznie czy go znalazł, czy to po prostu jest tylko taka opowieść, czy faktycznie ten depozyt był, no to zaraz będziemy sprawdzać, będziemy szukać, także no zobaczymy, czy coś tam się uda znaleźć. Więc no, historia dość ciekawa. Niestety w te okolice mieszkańcy już nie powracali. Zostali nowi mieszkańcy przesiedleni z innych terenów w te okolice. Więc niestety ślad i historia, która była, niestety zaginęła. No i raczej się nie dowiemy tego, co tutaj się działo, jak było przed wojną. No cóż, no takie są przykre historie wojenne, przedwojenne, powojenne. Także tak niestety się działo. No nic, odpalam wykrywacz, ruszam na poszukiwania. No i tutaj macie kawałek fragmentu budynku, prawdopodobnie budynku, który tutaj był, fundamenty, więc lecę do pierwszego sygnału. No i dobra, mam jakiś sygnał dość nisko. Ciekawe, co to będzie, bo 23, 24. Być może jakiś kawałek mosiądzu, może jakiś dura aluminium. No i zobaczymy, czy się potwierdzi, że coś tutaj było w tych rejonach, jakieś tam zabudowanie. Także zobaczymy, czy historia ma jakieś tam odzwierciedlenie. Jest jakiś sygnał. O kurde. No jest jakiś element. A nie, to pewnie śmieć jakiś. Jakiś taki element. O nie, o nie. O wow. <laughs> O <laughs> Ale strzał. O w mordę. Kurczę. Ależ piękny. Słuchajcie, zobaczcie. Jest potwierdzenie, że coś tutaj było. Zobaczcie, jaki przepiękny, przepiękny gwizdek. Ciekawe, kurczę, z jakiego to okresu. Ale jest cudo. Ale piękny, kurczę, myślałem, że to śmieć. Ale jest mega. Wow. Jest! Co ja się naszukałem? Kurczę, wywaliłem wielki dół. Mówię, sygnał na wierzchu. No i jest. Jest, dosłownie mignęła mi tutaj krągłość. Gdzieś tutaj jest krągłość. Także zobaczymy wspólnie, co to jest. Moneta? Czy nie moneta? Ła, jeszcze uciekła, no. Jakaś moneta chyba. Tylko co to będzie? No jest, o kurde. No, jest ładnie. Słuchajcie, mam pruską monetę. Także jest tutaj, można powiedzieć, potwierdzenie bytności ludzkiej przed wojną.
Niestety oczyszczę ją później, to będzie ją lepiej cokolwiek na niej widać. Ale zobaczcie, że już jest ten standardowy znak monety pruskiej. Także jest mega. Jest pierwsza krągłość. No i jest jakiś sygnał. Częściowo już tutaj dołek wykopałem, ale sygnał jeszcze jest w ziemi. Ładny był, bo 53, 54. Ale czyżbym już go... Nie, jeszcze go nie namierzyłem. Coś mi tutaj pinpointer szaleje. No i co? Albo coś jest między korzeniami jeszcze. O, jest, jest. Słuchajcie, mam kolejną krągłość. Kolejna krągłość, już ją wyciągam. Co tym razem? Jest drobinka. Jest, no, w ładnym stanie. O, mamy tak zwaną kaszubską boratynkę, ale w ładnym stanie. O kurczę. No. 1940. No, mega stan. Zobaczcie. Kurde, to już kolejny mój Reichspfennig, który jest naprawdę oszczędzony przez ziemię. One wychodzą tutaj w masakrycznym stanie. Troszeczkę zmieniłem miejsce poszukiwań. Odszedłem od tamtego miejsca, gdzie prawdopodobnie były jakieś zabudowania, bo już tam nic więcej nie wychodziło. No ale zobaczymy, czy coś tam się uda jeszcze w dalszym terenie znaleźć. Coś jakby tu? No jest coś, ale co to jest?
No jest jakiś element. Ciężko powiedzieć od czego. Łuska? Może i łuska, albo jeszcze coś innego. No nic, nie skupiam się. Lecimy dalej, najwyżej później oczyszczę. Zobaczymy, jak się uda dostrzec, co to może być. To będziecie wiedzieli informacje. Kolejny sygnał. Dołek wykopany. Kurczę, no nie ma tego sygnału. Mówię, jakoś tak dziwnie. Ładnie biło 50, nagle sygnał znikł. Ale pojawiła się krągłość, bo stwierdziłem, że jednak pinpointerem namierzę. Mam tutaj krągłość, malutką monetkę. Także zaraz zobaczymy wspólnie, co to jest. O, znowu mam kolejnego Reichspfenniga. I kolejny raz naprawdę w ładnym stanie. Zobaczcie sami. Tym razem 42. No super. Wróciłem już w to miejsce ponownie, bo chodziłem dalej i niestety nic tam nie znalazłem. Więc stwierdziłem, że wrócę tutaj. Sygnał gdzieś jest przede mną. Spróbuję go zlokalizować. Jest gdzieś tutaj. O, tu w grudce nawet. No, chyba jest kolejna monetka, oczywiście. Zobaczcie, jest. Jest kolejna. No i mamy kolejną. Kolejnego Reichspfenniga. Kolejna jedyneczka. Kurczę, myślałem, że będzie kolejny kapselek aluminiowy. Kolejny śmieć. Słuchajcie, wyskakuje jakaś krągłość. Jeszcze nie wiem, co to jest. Także zobaczymy za sekundę wspólnie. No to podejmuję, ale coś jest dużego. Jest jakaś duża. O kurde, no. Jest jakaś duża krągłość. Ale... Kurde. Jakaś duża moneta. Przecież to nie jest PRL nawet. Czy PRL? Czyżby nowotko? Ale jakoś tak...
Kurde, jestem. Nie no, będzie chyba PRL-ik, powiem wam. Chyba tak, tak. Tak, nowotko, Marceli. No. Tam był Marceli. Tu mam kolejny sygnał. Jest kolejna okrągłość. Też taka większa troszeczkę. I co tym razem? Nasze. Nasze. Nasze 5 zł z PRL-u. No nic, warto się pokręcić jednak. Tam dalej wychodziły rajśfenigi. Tu teraz PRL-iki. Także jest ciekawie. Mam kolejny sygnał, coś wykopanego. Więc namierzamy. Czy znowu będzie śmieć, folia aluminiowa? Gdzieś tutaj. A nie, monetka. Słuchajcie, mam kolejną. Ale jakaś... No, ta jest trochę zajechana. Ale co to będzie? A, Reichspfennig znowu. No ale ten to już jest stan agonalny. Chociaż może coś tam będzie na nim widać. A, no jest gapa, co prawda. Ale sami zobaczcie, że będzie ciężko cokolwiek z niej wyczytać. No nic, kolejna monetka. Super. Kolejny ładny sygnał. I to raczej będzie jeden z ostatnich sygnałów. 59,60. Co będzie tutaj? To spróbuję zaraz namierzyć. I pewnie będziemy się już widzieć na podsumowaniu powoli. Dobra, sygnał wykopany już nawet. Także sprawdzimy. O kurde. O wow. No tego to się nie spodziewałem. Dawno już nie trafiłem. Mam szkaplerzyk. Mam szkaplerzyk. Piękny szkaplerzyk. Co prawda aluminiowy, ale jest. Jest cały z łóżkiem.
Ale czy to będzie polski szkaplerzyk, czy niemiecki? Spróbuję to delikatnie oczyścić. No, jest ładny. Jest ładny, ładnie się zaczęło. No, mega. Są jakieś napisy, tylko dajcie mi sekundkę. Spróbuję to oczyścić, jak nie, to będzie na podsumowaniu. Zdjęcie jakieś już po jakimś tam lepszym oczyszczeniu. Ale coś już zaczyna być widać, także ładnie się zaczęło. Ładnie się zaczął rok. Mega, super. No to kończymy poszukiwania na dzisiaj. To, co wyszło, to widzieliście. Monet wyszło naprawdę dość fajnie, dość sporo nawet. Myślałem, że wyjdzie coś starszego polskiego, no ale cóż, wyszły same, można powiedzieć, starsze niemieckie. Łącznie ta jedna pruska moneta, ale to już zdjęcia wszystkich monet, które wyszły, plus ten szkaplerzek polski z pierwszej komunii będziecie mieli na sam koniec filmu standardowo. A ja nie przedłużam, wracam, lecę do domu, bo jutro mam spotkanie z kolejnym, <laughs> znaczy z kolejnym, z osobą, z pewnym youtuberem, z którym już spotkałem się kilka razy i będzie wspólne kopanie. Także kolejny odcinek będzie z gościem. A jaki to gość? Oczekujcie kolejnego odcinka. Do zobaczenia, hej.